Każdego dnia Boreckie Wzgórze nawiedzają wierni i tutaj się modlą, prosząc Maryję o jej wstawiennictwo, o potrzebne łaski. Przed jej wizerunkiem dziękują za łaski i dziękują za cuda, które dokonały się w ich życiu. Zacznijmy jednak od początku. W jaki sposób w tym miejscu narodził się kult Matki Bożej?
Najstarsze dokumenty wspominają rok 1336, który jest zarazem datą powstania tego sanktuarium. Dokumenty te wspominają również, iż sam kult Matki Bożej rozpoczął się przy cudownym źródełku, gdzie znajdowała się drewniana kapliczka.
Tak jak dzisiaj, tak i wtedy do cudownego źródełka przychodzili ludzie. Tam się modlili, czerpali wodę, tam wypraszali potrzebne dla siebie łaski, prosząc Maryję o jej wstawiennictwo oraz dziękowali jej za otrzymane dobro za jej przyczyną. Według kronik z biegiem czasu napływ pielgrzymów był tak wielki, że mała kapliczka nie mogła ich wszystkich pomieścić. Wówczas zbudowano nieopodal drugą kapliczkę Świętego Krzyża.
Rozpowszechniający się w szybkim tempie kult Matki Bożej w tym miejscu był początkowo dla ówczesnego proboszcza księdza Macieja Niwickiego dużym kłopotem. Z jednej strony rzesza pielgrzymów nawiedzająca to miejsce, a z drugiej trudne ukształtowanie terenu, zewsząd porośnięte drzewami, brak należytego dojazdu, brak zaplecza gospodarczego. Nikt jednak nie miał wątpliwości, że to miejsce, cudami wsławione, należy otoczyć szczególną opieką i troską, tak aby zapewnić przybywającym tu pielgrzymom opiekę duszpasterską i posługę sakramentalną.
Maryjo, która zaszczyciłaś nas swoją obecnością w tym miejscu, bądź z nami w każdy dzień, a ja Twe dziecię, o podaj mi Twą dłoń. Od złego mnie na tym świecie, od grzechu, Matko, chronię. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas, Matko. Matko, bądź z nami w każdy czas.
Całej ziemi. Prosto słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami. Prosto słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami.
Jest matką wielką ciało fizyczne i przekłada. Przejmij serce podarunku, a mnie ojczystym ratunku. Przejmij serce podarunku, a mnie ojczystym ratunku. Przejmij serce podarunku, a mnie ojczystym ratunku. Koniec życia mego przyjdzie z ręki Najwyższego. Daj mi pomoc w tym momencie, abym mógł umierać święcie. Daj mi pomoc w tym momencie, abym mógł umierać święcie.
Można zadać pytanie, skąd pojawili się w tym miejscu Dominikanie? Ówczesny, wcześniej wspomniany ksiądz Maciej Niwicki, widząc tłum napływających do tego miejsca pielgrzymów, sam niejednokrotnie tutaj pielgrzymując i sam doznawszy cudu, dostrzegał problem braku należytej opieki duszpasterskiej. Zwrócił się zatem do samego ojca generała zakonu ojców dominikanów, aby w tym miejscu na stałe ojcowie dominikanie podjęli posługę duszpasterską, stając się stróżami i opiekunami dla tego cudownego miejsca. Dzięki przychylności ojca generała i załatwieniu wszelkich formalności, ojciec Rajmund Mojecki w 1670 roku objął pieczę nad dwiema kaplicami. Ojciec Rajmund Mojecki zasłynął przez swoją pobożność, ale również i pracowitość, gorliwość, będąc jednocześnie wielkim czcicielem Matki Bożej Boreckiej. Według kronik nie brakowało ludzkiej hojności i ofiarności ze stron wiernych, którzy troszczyli się o to miejsce jak o swój własny dom.
Budowę kościoła rozpoczęto w roku 1684, a ukończono ją w 1736. W tym też roku biskup przemyski, ksiądz Jędrzej Pruski, dokonał uroczystej konsekracji kościoła pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i świętego Jacka. Cudowny obraz Matki Bożej Boreckiej został przeniesiony w uroczystej procesji z kaplicy do nowo wybudowanego kościoła. Jak piszą teksty źródłowe, do tego miejsca przychodzili w jeszcze większej liczbie niż poprzednio pątnicy, by przed cudownym obrazem przedstawiać Matce Najświętszej swe troski, by szukać u jej stóp pociechy i ratunku.
Matko Boża Borecka, Pani wniebowzięta, strażniczko Jasnej Góry Różańcowej i wierno opiekunko ludu, od wieków obecna w świętym obrazie, wysłuchujesz modły w każdej niedoli, cierpieniu i udręce. Przez Twoje zasługi i chwalebne wniebowzięcie prosimy Cię o łaskę dobrego życia i szczęśliwej śmierci, abyśmy w niebie mogli wychwalać Twoją dobroć na wieki. Amen.
W czasie, kiedy nasz kraj był okupowany przez Rosję i Prusów, a naród przygotowywał się do powstania niepodległościowego pod wodzą Tadeusza Kościuszki, dramatyczne chwile rozegrały się w sanktuarium w Borku Starym. W 1794 zrabowano doszczętnie majątek boreckich dominikanów. Nie oszczędzono nawet srebrnych koron znajdujących się na cudownym obrazie. Wspólnota dominikanów długo nie mogła podźwignąć się po grabieży zaborcy. Również w 1823 roku wspólnota dominikanów z Borku Starego zmuszona była opuścić mury klasztorne aż na 13 lat, by po tym okresie ponownie do tego miejsca powrócić. Jednak licząc się z tym, że trzeba będzie przeprowadzić gruntowny remont klasztoru i kościoła, które wówczas były doszczętnie zniszczone.
Najnowsza historia boreckiego sanktuarium również obarczona jest przykrymi wydarzeniami. Dwukrotnie, w 1960 oraz w 1992 roku skradziono korony z cudownego obrazu. Sprawców tego czynu nigdy nie wykryto. Po nabożeństwach ekspiacyjnych 14 sierpnia 1995 roku ówczesny metropolita przemyski, ksiądz arcybiskup Józef Michalik, rekoronował, czyli powtórnie nałożył korony na cudowny obraz. Korony te pozostają nadal na cudownym obrazie.
O Królowo, Pani Matko nasza najdroższa, oto my, dzieci tej ziemi, która Ci wiernie zawsze służyła i swą królową ogłosiła. Przychodzimy do Ciebie z całą ufnością i błagamy Cię w imię Jezusa, Syna Twego ukochanego. Wejrzyj na nas łaskawym okiem miłosierdzia Twego i okaż się nam Matką.
Patrz, na ziemi Twej tyle łez, tyle cierpień, o Pani. Nie opuszczaj nas, pociesz, bo płaczemy. Ucz nas cierpieć, lecz w milczeniu. Patrz, na ziemi Twej tyle złego zagościło, że nam trudno stąpać, jeśli chcemy wiernie Jezusowi i Tobie służyć, prowadź nas, bo zginiemy. O, nie opuszczaj nas.
A my Ci za to składamy w ofierze serca nasze. Postanawiamy iść śladami ojców naszych i grzechami nie ranić macierzyńskiego serca Twego i Syna Twego najukochańszego.
Gwiazdo Morza głębokiego, Matko Boga Najwyższego, Panienko, bądź pozdrowiona, furto rajska otworzona. Od aniołaś pozdrowiona, gdyś poczęła w sobie Pana. Imię Matki naszej Ewy odmieniaj ku pokojowi. Chwała bądź Ojcu Wiecznemu, Synowi Jego miłemu, także Duchowi Świętemu, w trzech osobach jedynemu.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałem podaj rękę, niewytrwałem, skracaj mękę, Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała Maryjo, tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Maryjo, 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 zbaw na Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo, Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. Maryjo, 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 Maryjo.